Wizualizacja, oczyszczanie z fioletowym płomieniem. Usiądź lub połóż się wygodnie. Rozluźnij swoje fizyczne ciało i zacznij głęboko oddychać. Zrób 10 głębokich wdechów i wydechów. Z każdym Twoim głębokim oddechem Twoje ciało zaczyna się rozluźniać. Każdy Twój uzdrawiający oddech wprowadza spokój i rozluźnienie. I z każdym Twoim głębokim oddechem wprowadzasz większy spokój do swojego ciała. Zaczynasz odczuwać lekkość i swobodę. Wyobraź sobie teraz lub poczuj, jak przez czubek Twojej głowy wpływa boskie światło i wypełnia całą Twoją głowę i płynie niżej, wypełniając gardło, szyję, kark, plecy, ramiona i ręce, klatkę piersiową, brzuch, biodra, uda, kolana, łydki, kostki, stopy i przez podeszwy Twoich stóp wypływa głęboko, głęboko do ziemi. I z każdym Twoim głębokim oddechem boskie światło płynie mocniej, aż wnika do każdej komórki Twojego fizycznego ciała. Wypełnia Twoje kości, mięśnie, wpływa do struktur DNA i wypełnia wszystkie Twoje ciała subtelne. Teraz. Wyobraź sobie teraz, że jesteś w pełni rozświetlony, wypełniony boskim złotym światłem, energią, która przynosi spokój i uzdrowienie.
Poproś teraz Archanioła Michała, aby okrył cię granatowym, ochronnym płaszczem. Wyobraź sobie, jak zakładasz duży, granatowy płaszcz z kapturem, który jest zapinany od stóp aż do czubka twojej głowy. Upewnij się, że jest on zapięty. W tym płaszczu możesz swobodnie się poruszać i swobodnie oddychać. Jesteś teraz w pełni chroniony. Weź teraz głęboki wdech i wraz z wydechem wyobraź sobie, że fioletowo-srebrny płomień otacza twoje fizyczne ciało. Oddychaj. Czujesz się bardzo bezpiecznie. Płomień staje się silniejszy, mocniejszy. Weź kolejny głęboki wdech i wraz z wydechem wyobraź sobie lub poczuj, że płomień ten zaczyna wnikać do każdej komórki twojego fizycznego ciała. Wnika do kości, do mięśni, wnika do struktur DNA. Wypełnia wszystkie twoje ciała subtelne. Rośnie, aż staje się większy niż ty. Umieść teraz w tym płomieniu wszystkie swoje negatywne przekonania, wzorce, programy mentalne. Umieść też wszystko, co powstało w związku z oddziaływaniem tych wzorców w twoim życiu. Umieść gniew, poczucie krzywdy, urazę, którą w sobie chowasz i poczuj, jak płomień je rozpuszcza, a twoje ciało uwalnia się teraz od ciężkiej, destrukcyjnej energii. I z każdym twoim głębokim oddechem oczyszcza się twoje ciało jeszcze mocniej. Oddychaj. Skup teraz swoją świadomość na swoim fizycznym ciele i poczuj, że jest ono wolne od tych destrukcyjnych programów, od wzorców, które sprawiały, że czułeś się nieszczęśliwy w swoim życiu, że byłeś oderwany od swoich przodków, a przez to pozbawiony swojej mocy.
Podziękuj sobie za to. Przyłóż teraz obie ręce do swojego serca. Skup całą swoją energię na swoim fizycznym sercu. Poczuj, jak wibruje tam potężna energia miłości, która jest otoczona przez fioletowo-srebrny płomień. Wyobraź sobie teraz, jak ten płomień wraz z energią miłości przemieszcza się do miejsc potrzebujących oczyszczenia z energii wojny i zniszczenia. Jak trafia do ludzi, którzy potrzebują uwolnienia, którzy potrzebują miłości. Niech Twoja intencja, niech Twoja miłość zasili te miejsca i rozświetli światłem fioletowo-srebrnego płomienia. Oddychaj głęboko. Poczuj jedność z Matką Ziemią, ze wszystkim i wszystkimi. Poczuj jedność ze swoimi przodkami. Jesteś teraz w pełni swojej mocy. Oddychaj jeszcze głębiej, by mocniej poczuć tą energię. A kiedy będziesz w gotowości, powolutku po prostu otwórz oczy.